Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj czas na test kolekcji, którą wypuścił Daniel Sobiśniewski. Mowa tutaj jest o Kobo Professional Feel Pastel. Udało mi się kupić na online oraz udało mi się kupić 4 kolory cieni w kremie i dzisiaj chciałabym bardzo mocno pobawić się tą paletą, zobaczyć, jakie są takie moje odczucia, opowiedzieć Wam o tym, jaka tutaj jest kolorystyka, więc jeśli macie ochotę zobaczyć kolejny film i kolejny tutorial w moim wykonaniu, no to zapraszam Was serdecznie. Ja Was przyciągam bliżej jak zwykle, żeby pokazać Wam przede wszystkim swatche, kolorystykę, żebyście mogli sobie dokładnie wszystko obejrzeć z bliska. Ok, zacznijmy sobie od omówienia paletki. Paletka prezentuje się w ten sposób, bardzo poręczna, ma w swojej tutaj zawartości również lusterko, które też jest jakby fajne, ponieważ no, dla tych, co korzystają z takich lusterek, ja często korzystam podczas malowania, to jest to opcja fajna. Jeszcze kilka słów odnośnie tego, tu jest cień uszkodzony, odnośnie pakowania na online. Ja zdecydowałam się, żeby kupić tą paletkę, która kosztowała 99 zł. Nie mało, ale mamy 21 cieni. Słuchajcie, pakowanie przez drogerię Natura swoich paczek wysyłkowych to jest po prostu istny dramat. Nie tylko mam doświadczenie jakby z paczkami otrzymanymi, ale również mam doświadczenie, jeśli chodzi o paczki PR. Często kosmetyki są uszkodzone, często są rozwalone i ja rozumiem, że oni mają taką zasadę, że nie pakują w plastik, tylko w karton, ale na przykład Andzia Mexmo przepięknie potrafi zapakować palety, owija w taki cienki, cienki karton, mega stabilny, żeby te palety nie miały tego wstrząsu i uszkodzeń. Dla mnie osobiście, jako dla konsumenta, jest to powód do zdenerwowania, ponieważ, no mówię, płacicie, otrzymujecie i paleta nie wygląda jak nowa, tylko jak rozwalona. Więc oczywiście możecie skorzystać z reklamacji, odesłać paletę i żądać ponownie, jednak nie macie tej gwarancji, że ponownie paleta, która do Was przyjdzie, nie przyjdzie uszkodzona. To taka moja mała uwaga na wstępie odnośnie zamówień online, że prędzej bym radziła Wam się przespacerować po paletę po prostu bezpośrednio do drogerii Natura. Tak samo jeszcze chciałabym powiedzieć odnośnie aplikacji, jakiej strony Drogerii Natura, to też to jest taki dramat, żeby wyszukać jakiekolwiek nowości i słowa kluczowe u nich w wyszukiwaniu, to też jest dramat. Może jak to powiem głośno, to może zrobią porządek z tym, ponieważ no, robienie zakupów u nich na drogerii nie ma w ogóle zakładki nowości, w którą klikamy i które by wyskakiwały wszystkie nowe, aktualne rzeczy. Jest tam straszny miszmasz i bałagan i warto by było nad tym popracować, bo wiele stron oferuje nam bardzo fajne, od razu zorganizowane kategorie na stronie, co ułatwia życie podczas zakupów online.
Teraz przejdziemy do palety. Mamy tutaj 21 cieni. Jest tutaj taki dosyć duży rozrzut kolorystyczny, ponieważ jak widzicie pierwszy rząd u góry siódemka jest taka bardzo mocno neutralna. Potem przechodzimy do tutaj takiego ciemnego jednego cienia i mamy taki trochę feeling, właśnie tak jak sama nazwa wskazuje, jest to pastel. Ma być pastelowy vibe. Ja oczywiście dzisiaj przygotuję dla Was swatche w klasycznej formie, czyli będę je pokazywać rzędami na ręku, tutaj przez aparat, przez kamerę. Zazwyczaj robię to telefonem, ponieważ telefon ma fajne ustawienia autokorekcji i nie przekłamuje mi tutaj kolorów. Tutaj nie przekłamuję kolorów, tylko mam problem z ostrością, bo mam bardzo fajny obiektyw, który przepięknie uwielbia się zmydlać. <laughs> Więc dlatego najczęściej widzicie te moje swatche, które wykonuję po prostu telefonem. Paleta wzbudziła we mnie bardzo pozytywne emocje. Jak zobaczyłam ją na online, miałam takie szybsze bicie serca. Daniel przygotował cudowną pracę artystyczną i bardzo mi się ta praca spodobała. Nawet pierwszy rzut i pierwsza myśl była moja taka, że odwzoruję, ale potem zdałam sobie sprawę, że jakby kolorystyka tej pracy to jest tylko kilka kolorów, a ja bym jednak chciała popracować sporą ilością cieni, więc pewnie będzie coś mega w moim stylu, ale z użyciem dużej ilości koloru, bo chciałabym po prostu popracować tymi produktami. Mamy tutaj cienie matowe, satynowe, błyszczące. Nie przeciągam i pokazuję Wam tak naprawdę, jak to wszystko wygląda. No dobra, jestem po pierwszych wstępnych swatchach. Położyłam sobie bazę na powieki z MAC'a Paint Pot w odcieniu Painterly i będę przechodzić do zabawy tymi produktami. Zastanawiam się, czy pomagać im i łączyć je z tymi cieniami w kremie, ale nie wiem właśnie, nie wiem, bo nie chciałabym im pomagać, ponieważ już co zauważyłam przy swatchach, chociaż swatche, słuchajcie, nie są żadnym wyznacznikiem pracy z cieniami, tak tutaj zauważyłam dosyć taką mega zbitą konsystencję. W ogóle te cienie są tak malutkie, że ciężko było wsadzić palec przy cieniowaniu, ale to mnie akurat nie zniechęca, bo jeśli pędzlem będzie ładnie wchodzić kolor, no to wiecie, o co chodzi. I myślę o tym, by użyć jednak tych fioletów i delikatnie zacząć sobie tutaj od techniki Color Cream i nałożyć odrobinę właśnie tego cienia w kremie, a potem przejść właśnie do zabawy i cieniowania. Który z tych kolorów? W ogóle chciałam powiedzieć, że te kolory tutaj w kamerze, w podglądzie W ogóle są, jakby widać różnicę kolorystyczną pomiędzy nimi, ale tak jak ja na przykład na nie patrzę na żywo tutaj w tych wszystkich światach, to różnica kolorystyczna jest minimalna. Wezmę sobie ten fiolet, on nazywa się Lila Rouge. Wykładam sobie cień na wierzchnią część dłoni i utworzę bazę z tego cienia w kremie w zewnętrznym kąciku oka. Z techniką kremową trzeba, słuchajcie, pracować pomału, dokładając produkt. Więc polecam Wam naprawdę, jeśli nie macie doświadczenia, budować taki cień. Czyli dokładać bardzo stopniowo w różnych kierunkach, ponieważ cienie przeważnie, które są dedykowane, są nie dość, że mocno napigmentowane, to jeszcze uwielbiają bardzo szybko stygnąć. Dobrze jest, słuchajcie, też zaopatrzyć się w taką gąbeczkę i wycierać sobie nadmiar produktu z pędzla. Jeszcze bardzo ważna informacja jest taka, jeśli pracujecie już z konsystencjami kremowymi, bardzo istotne jest to, by cień został rozłożony perfekcyjnie. Jeśli nie zrobicie tego na tym etapie, a zaczniecie pracować z cieniami sypkimi na kremowej konsystencji, która już nawet lekko przystygnie, to wszelkie nierówności będą mocniej widoczne. Dlatego mega ważne jest, by pracować precyzyjnie. Dlatego budujcie kolor, a nie aplikujcie na raz. Biorę sobie ten cień Lilac i zaczynam sobie od cieniowania tutaj. Na razie wyszło tak monokolorystycznie. Mam ochotę na ten odcień Litchi. Na razie mocniej angażuję te odcienie pastelowe. No i teraz wypadałoby wziąć ten żółty odcień.
Na razie jestem całkiem zadowolona. Zobaczymy, jak będzie dalej. Teraz czas przyciemnić odrobinę zewnętrzny tutaj kącik oka, żeby ten makijaż miał bardziej taki wpadający charakter i sięgam po Indigo. No dobra, 6 godzin później, po odcięciu, biorę sobie odcień, który nazywa się Pastel i dam go odrobinę tutaj pod łukiem brwiowym, żeby złagodzić te przejścia. No dobra, koniec bawienia się w tą perfekcję i chciałabym teraz przejść do takich właśnie pastelowych niebieskości tutaj w wewnętrznym kąciku oka, a żeby to uzyskać, potrzebuję troszkę białej bazy. Biorę sobie Danessę Myricks. No dobra, zacznę sobie od tego Heaven. Chcę go zobaczyć, czy on ma tu moc. Kompletnie nie wiem, czy to ma sens ręce i nogi, ale jeszcze wypróbuję Sky. Biorę teraz cień Admiral i dam pomiędzy te dwa kolory, fiolet i Sky. No dobra, słuchajcie, jak zwykle wykonałam sobie kreseczkę jednym z cieni i tutaj użyłam Indigo. Zmoczyłam, narysowałam sobie kreski, dopasowałam je do zewnętrznych kącików i teraz czas wytuszować rzęsy oraz przykleić sztuczne i przejdziemy do malowania dolnej powieki.
No dobra, rzęsy wyklejone jak zwykle White Duo dwójki w rozmiarze 11, 12 i 13. W sumie mam na oczach tylko po 5 modułów zamontowanych, a wygląda to perfekcyjnie. Makijaż dolnej powieki zacznę sobie od korektora. Mega Concealer od Moiry w odcieniu 150. Korektor też nam zrobi taką bazę na dolnej powiece. Zacznę sobie od cienia Sky. Natomiast tutaj w zewnętrznym kąciku wezmę Admiral. I z racji tego, iż mam słabość do błyszczącego wewnętrznego kącika, wezmę ten, który się posypał cień. Peach. Zobaczymy, jak on tu wejdzie. Strasznie się osypuje i bez bazy raczej nie wejdzie, więc zmoczę wewnętrzny kącik i wezmę sobie Glam Glue. Linię wodną zrobię jasną i wezmę sobie kredkę z Eveline i jest to Variete Gel Eyeliner Pencil w odcieniu 05. Makijaż oczu jest gotowy. Pozwólcie, że wykonam resztę twarzy poza kamerą. Jeśli chcecie zobaczyć, jakie produkty położyłam na twarz, na usta i na konturowanie, zapraszam Was, bo rolkę umieszczę na Instagramie. Natomiast za chwilę do Was wrócę i zrobimy sobie podsumowanie tej kolekcji. No dobra, kochani, jestem gotowa, żeby dać Wam podsumowanie. Chciałam zrobić taki makijaż, który będzie mocno w pastelach. Z racji tego, że ta paleta przerasta maty, a tutaj błysków jest tak naprawdę niewiele, bo chyba dwa? Tak, dwa, nie, trzy. Trzy błyski na 21 cieni. Mam mieszane uczucia co do tej palety, muszę Wam powiedzieć, a jeśli chcecie wysłuchać, słuchajcie. Jak mogliście zauważyć, chociaż i tak film jest bardzo mocno przecięty, no bo inaczej wiecie, ja bym tutaj musiała publikować filmy nawet po 2 godziny i pewnie co niektórych bym zanudziła po prostu. Musiałam wielokrotnie dokładać tych cieni i powiem szczerze to, co powtarzałam Wam w ostatnim filmie, że jeśli cień jest średnio napigmentowany, to nawet na kremowej konsystencji będziecie musieli nadbudowywać ten cień, budować, budować, blendować, budować.
Pastele są to cienie trudne, dlatego że przeważnie, by wydobyć ich pastelowość, potrzebują jasnego podłoża. Zobaczcie, charakterystyczna rzecz. Tutaj na dole było kładzione tylko na korektor i ten niebieski ma zupełnie inny odcień niż tu na górnej powiece, ponieważ tutaj była zastosowana jasna baza. I o czym jeszcze warto wspomnieć, to to, że aplikowałam ten cień Sky, który potencjalnie na swatchu wypadł najlepiej, ponieważ aplikowałam go i mówię, o, ten ma fajną pigmentację. No to niestety właśnie ten cień do cienia, który tak naprawdę nie ma problemu z innymi cieniami, które są świetnie napigmentowane. Ostrzeżenie. <laughs> Miał problem, żeby, że tak powiem, się ładnie i równomiernie rozłożyć. A to dlatego, że cienie te są dosyć mocno suche. Brakuje w nich takiej kremowej konsystencji, są bardzo zbite i suchawe. Co powoduje, że jest troszeczkę utrudniona praca i możecie nie zobaczyć wszystkich kolorów w 100% tak, jak oczekujecie. Dlatego powtarzam o tym, że pastele rządzą się swoimi prawami. Żeby pastel był dobrze widoczny, to pastel potrzebuje białego podłoża. Kochani, użyłam sporej ilości cieni pastelowych, nie nastawiałam się... Musiałam okno zamknąć, ponieważ pies sąsiadów drze japę. Słuchajcie, użyłam większości pastelowych cieni, bo na tym mi najbardziej zależało. Tak jak paleta się nazywa Feel Pastel, chciałam poczuć pastel i myślę, że ten pastel poczułam i w końcu uzyskałam efekt taki, jaki chciałam, natomiast nie było to bardzo proste. Trzeba było troszeczkę się namachać pędzlem i trzeba było kłaść i kłaść i kłaść. Mam wrażenie, że te cienie mają zupełnie inną pigmentację niż poprzednie paletki Kobo, przynajmniej te takie, wiecie, podłużne paletki. Tylko że one są w dosyć neutralnych odcieniach i neutralne odcienie jest łatwiej zrobić niż cienie kolorowe. Zwróćcie uwagę, że Kobo rzadko puszcza tak kolorową paletę jak teraz i podejrzewam, że każdemu szybciej serce zabiło, bo jesteśmy przyzwyczajeni do jakości neutralnych ich cieni, które są fenomenalne. A tutaj mam takie delikatne mech i nie chcę nikogo nakierunkowywać, ponieważ ja mam wielki szacunek do Daniela Sobiesińskiego, mam wielki szacunek do marki Kobo, ponieważ lubię ich produkty, mam wiele ulubionych perełek z ich gamy i z oferty, tak ta paleta nie podoba mi się za bardzo. Ciężko mi się nią pracowało. I jeśli miałabym przyznać taką ocenę od 1 do 10, naprawdę serce mnie aż boli, ale dałabym takie 6. Więc paleta jest droga, bo kosztuje 99 zł, no ale musimy pamiętać, że jest tu bardzo dużo kolorów, bardzo dużo kolorów. I jeśli szukacie takich kolorów w swojej kolekcji, no to możecie próbować. Ja też czekam na Waszą opinię, dajcie znać, ponieważ mi po prostu bardzo średnio Podoba się pigmentacja i możliwość budowania tych cieni. Zostały zrobione też cienie w kremie. Ja pamiętam, że robiłam recenzję poprzednich cieni w kremie, które przyszły do mnie w paczce PR-owej i trochę narzekałam tam, bo pamiętam ten moment, że szkoda, że ta pigmentacja nie jest lepsza i że nie można tak budować. No to teraz muszę Wam powiedzieć, że przy tych fioletach, przynajmniej przy tym jednym, który używałam, jest totalnie bez zarzutu. Nie musiałam nadbudowywać tego cienia w kremie i fajnie się rozcierał i szybciej zastygał. I ta pigmentacja jakby była lepsza, więc bardzo mi się podobają te cienie w kremie. Będę sobie jeszcze próbowała pozostałe odcienie w innych filmikach, w innych tutorialach. Mimo wszystko miło spędziłam czas z Wami i mimo wszystko fajnie mi się kręciło ten tutorial. Mam nadzieję, że makijaż Wam się podoba. Dajcie znać, czekam jak zwykle na Was w sekcji komentarzy i do następnego. Trzymajcie się, hej!